Agencja marketingowa i medialna Kris Kojder, cześć. Właśnie zakończyliśmy trzymiesięczny projekt marketingowy dla najnowszego aquaparku na Słowacji, Aquaparku Lipany. Udało się zrobić naprawdę dużo. Zacząłem od analiz potrzeb klienta. Stworzyłem system komunikacji elektronicznej między pracownikami. Uporządkowałem wszystkie materiały graficzne, foto i wideo w jednym miejscu. W końcu wzięliśmy się za logo. Aktualne przeszło delikatny lifting, ale opracowaliśmy projekt nowego na przyszły rok, dlatego na razie nie mogę jeszcze go opublikować. Pochwalić się za to możemy nową maskotką dla Aquaparku Lipany, której klient wytypował nazwę Kwapka Hanka. Wyłonieniu towarzyszył konkurs w wyłonieniu nazwy. Na Facebooku i Instagramie ten konkurs cieszył się niesamowitym powodzeniem. Ponad trzysta propozycji otrzymaliśmy w komentarzach. Visual marketing dotknął także zmian wewnątrz i zewnątrz aquaparku. By nasz klient mógł zrealizować kampanię billboardową, zrealizowaliśmy sesję zdjęciową. Już na starcie wskazałem klientowi nowy system sprzedaży biletów, biletów online. Do tego była jednak potrzebna nowa strona internetowa, którą także stworzyliśmy. Nowoczesna, czytelna i przejrzysta. Tak prezentują się wszystkie niezbędne informacje na tej stronie, a na niej także nowy pomysł – interaktywna mapa aquaparku. Rozpocząłem także współpracę z innymi firmami. Wzajemna promocja. Moja agencja przygotowała vouchery dla hotelu Belmonte, a także dla Jaworzyny Krynickiej, z którą wymieniliśmy się voucherami zniżkowymi. Social media, tutaj też było wiele do zrobienia, szczególnie porządków formalnych. A na feedzie piękne zdjęcia, rolki, no i oczywiście opisy w języku słowackim i polskim. Podsumowując, trzy miesiące. Marketing wewnętrzny, zewnętrzny i sprzedażowy. Klient na każdym etapie otrzymywał raporty i notatki ze spotkań. Mówiąc krótko, widział i wiedział, za co płaci. Bo transparentność to nasza główna zasada w biznesie. Dlatego postanowiłem kandydować do parlamentu. Nie no, z tym żartuję oczywiście, ale na poważnie zapraszam Was do naszej agencji marketingowej. Napiszcie i zadzwońcie, w czym możemy Wam pomóc.